AMA Brawl Stars. No i wiem, dawno nie było odcineczka, ale jak widzicie po tytule, będziemy polować na Star Power do Spike'a. Akurat, bo wbiłem go wczoraj na ten, wbiłem 7 na dziewiątą moc, wbiłem 7000 i teraz na wielkiej grze, ustawię sobie od razu, wbiłem 7 skrzynek. Tak, 7 skrzynek. No i niedługo będzie odcinek, jak otwieram Big Boxa i też kilka skrzynek, a dzisiaj polujemy na Star Powera, obojętnie na jakiego, ale polujemy. Więc właśnie, jeszcze zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, dajcie łapkę w górę. Jeśli będzie 5 łapek w górę, jutro nagrywam kolejny odcinek, jak otwieram skrzynki i Big Boxa. No i dobra. No i pierwsza skrzynka. Nie ma, nie, jest Brock, bo Frank Tick. O, do Franka bardzo dobrze, że mi leci. Rosa Mortis. Kruk, ośmiobitowiec i jeden bonus na wydarzenie. Daryl Mortis. El Primo, Bibi i 5 gemów, to bardzo dobrze, 5 klejnotów. I ostatnia skrzynka, chyba właśnie nie trafiłem. No dobra, ale zagramy sobie jeszcze jeden meczyk z Spike'iem. Zobaczycie, jak wymiatam nim, bo mega nim wymiatam. No, mega nim wymiatam, ponieważ mam dziewiątą już na nim moc i wszyscy teraz, wszystkich ten. I może trafię Leona, bo bardzo bym chciał trafić Leona. Wow! Wow! Wow. Wow. Wow! Dobra, zagram jeszcze jedną rundę. Trzeba się odkuć, bo jeszcze stracę 7000 moje. Pyk! I zaraz jej nie będzie. Zobaczycie. Tylko no. Patrzcie, ona już się mnie boi, ona już ucieka ode mnie. Już mam Power Cubesa. No, już mam drugiego. Gdzie, bo? O nie. O nie. Uff. O nie, ona mi... Wiedziałem.
No nie, czemu się chowasz? Piperko. No wiedziałem. I tu jest ten Bo? Nie, nie ma Bo. Dobra. To dobra. Wow, jest, dobra. Jest! Leży. Dobrze. O nie, lagi mam. Już pewnie umarłem, nie? Dali. Dobra, rzucę ulta. O nie. Oj, dobra, trzecie miejsce, ale widzicie, jakie mam lagi? Dobra, plus 6 pucharków jest spoko. Jeszcze dostałem gwiezdny żeton, bardzo dobrze. No. Dalej, wyjście. Widzicie te lagi? O, dobra. 22, dobra. No i to by było na tyle z tego odcineczka, więc yo siemanko!